Poprawia precyzyjność ruchów, uspokaja, redukuje stres i przede wszystkim przyczynia się do lepszego rozwoju ruchowego i intelektualnego. Mowa o dogoterapii, będącej jedną z form rehabilitacji dzieci. Najważniejszą rolę w tej metodzie odgrywa oczywiście pies. Obecność czworonoga pomaga dziecku w wykonywaniu określonych czynności, redukuje napięcie i przyczynia się do lepszego rozwoju umysłowego.
Dogoterapia jest formą rehabilitacji, natomiast polega po prostu z definicji na celowym włączeniu psa do zajęć edukacyjnych bądź do zajęć właśnie terapeutycznych. Pies w tym <laughs> ma zadanie być po prostu jakby takim motywatorem, który ma powodować, że dziecko chętniej będzie wykonywało żmudne ćwiczenia, nudne ćwiczenia, czasem trudne ćwiczenia. Ma wprowadzać też element takiej radości, spontaniczności, no i oczywiście bezpieczeństwa.
Dogoterapia to metoda wykorzystywana m.in. w leczeniu dzieci z porażeniem mózgowym, autyzmem, ADHD, zespołem Downa, zaburzeniami mowy, wzroku, niedowładami kończyn, a także w łagodzeniu objawów lęku i nerwic. Terapia, która wykorzystuje obecność psa, może także pomóc dzieciom, które mają problemy w nauce, trudności w kontaktach z rówieśnikami, a nawet z rodzicami. To bezpieczna i bardzo skuteczna metoda pomagania najmłodszym pod warunkiem pracy z odpowiednio wyszkolonymi terapeutami.
Dogoterapia wpływa na sferę emocjonalną, na sferę psychiczną, na sferę poznawczą, na sferę motoryczną, na sferę społeczną, także tak naprawdę może nie tyle, że wpływa, co może wpłynąć, to będzie właściwe słowo, dlatego że no może, a nie musi, prawda? Natomiast dzieciaki z problemami emocjonalnymi, które na przykład mają problemy z zachowaniem, bardzo często poddawane są terapii, ich zachowania, redukujemy wtedy te niepożądane zachowania, czy czasem agresywne, czy czasem autoagresywne. Poprawia ich na przykład samoocenę. Pies jest zwierzęciem, który nie ocenia, który nie krytykuje, akceptuje wszystkich takimi, jakim są. Także ta samoocena. Co więcej, no, może wpływać na rozwój mowy. Oprócz tego właśnie tą wrażliwość, tą empatię kształtować.
Dogoterapia może mieć charakter terapeutyczny, jak również edukacyjny lub rekreacyjny. Zajęcia będą odpowiednie również dla tych dzieci, które zawsze marzyły o zwierzaku i chciałyby mieć własnego czworonożnego przyjaciela. Terapia pomaga także dzieciom, które mają trudności w kontaktach z innymi ludźmi. Dogoterapia jest również wykorzystywana w leczeniu osób dorosłych. Więcej na ten temat w materiale przygotowanym przez Mariolę Wadas, który możecie Państwo zobaczyć tylko na antenie Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR, w sieci Multimedia Polska oraz Vectra, a także w internecie na stronie pod adresem www.ptvr.pl.